Pokażę Państwu teraz, jak podać sobie maluszka z ręki do ręki w bezstresowy sposób i najlepiej tak, żeby nie obudzić tego to jego mościa. Zaczynamy w taki sposób, jakbyśmy chcieli go odłożyć na ziemię, czyli to, co robiliśmy w poprzednich lekcjach. Ręka prostopadle pod nóżki, zawijamy nadgarstek pod paszkę, pomagamy sobie grawitacyjnie, przechylamy się do tyłu i dzięki temu uwalniamy tą rękę, która może swobodnie przejść dłoń za główkę. Michał układa ręce tak, jakby już go trzymał w fasolce, a ja sobie po prostu go wsadzam do tego koszyczka. Siupa. Hopa. Także mamy bardzo łagodne przejście, ale oprócz podawania możemy sobie odebrać maluszka. Podchodzimy, łapiemy ręką za pupcie w taki sposób, że palce wchodzą pod pupkę, a kciuk w pachwinkę między nóżki. Hop. Teraz drugą ręką podchodzę sobie od dołu pod rękę Michała, nie od góry, to jest bardzo ważna różnica. Tu się wsuwam tak, żeby jego główka oparła się o moją dłoń. Teraz Michał zabiera ręce, ale nie odsuwa się od Bartusia. Ja się przysuwam i delikatnie z nim odchodzę. I teraz to jest ten moment, gdzie nam utknął maluch w dziwnej sytuacji, pozycji. Nie przejmujemy się, tylko bardzo powolutku ściągamy go po sobie. Może być też taka sytuacja, że po tym ściągnięciu czujemy, że coś nam się nie ułożyło, czy on, czy nasza ręka nieprawidłowo, więc tu znowu możemy wykorzystać grawitację. Przechylamy się do tyłu, możemy puścić rękę, przestawić w dowolny sposób i delikatnie wracamy. Zaprezentuję teraz Państwu sposób podania sobie maluszka, który już jest przełożony przez bark, na przykład do odbicia. Przed chwilą był odbijany i teraz chcemy przyjąć maluszka. I żeby nim za bardzo nie majtać w różne pozycje, czyli odłożyć i znowu sobie go wziąć, można go bezpośrednio przełożyć z ręki do ręki. I teraz w tym celu stajemy sobie twarzą w tę samą stronę osoba, która ma dziecko, włącznie z osobą, która je przyjmuje. Ponieważ Michał jest ode mnie wyższy, musi się zniżyć poziomami z moim barkiem. Teraz ja ręką zewnętrzną przejmuję pupcie, ręką wewnętrzną obejmuję Michała. Ponieważ ja przyjmuję malucha, to ja kieruję całą sytuację. I powoli przechylam i Bartka, i Michała tak, że o, teraz już czuję, że Bartuś spoczął na moim barku. I teraz przechodzimy do takiej pozycji fasolki, przeciągając go po sobie do fasolki. Siup.